Takie mecze dla piłkarzy mogą zakończyć się traumą. Niestety w tym spotkaniu występował również Polak. Paweł Bochniewicz i jego Heerenveen przegrało dzisiaj z AZ Alkmaar 9-1. Po pierwszej połowie mieliśmy wynik 2-1, ale jak opisał to trener gości Robin van Persie, chcieliśmy dobrze i ostro rozpocząć drugą połowę, ale szybko dostaliśmy trzecią, czwartą i piątą bramkę. Już w 56. minucie było 5-1 dla gospodarzy, a spotkanie, tak jak wspomniałem, zakończyło się wynikiem 9-1, czyli rekordową porażką Heerenveen w jej całej historii. Trener pokonanej drużyny, czyli były napastnik m.in. Arsenalu czy Manchesteru United, zapowiedział jednak, że nie zamierzają porzucić swojej filozofii gry i dalej będą ją praktykować, ale na pewno wyciągną wnioski z tego spotkania. Ciekawe, jak po takim meczu zaprezentują się w kolejnym, które grają już we wtorek na wyjeździe z Twente.